Siemanko, jestem na końcu świata, na Mauritiusie. Tutaj mój przyjaciel nowo poznany Alvin. No i przyjechałem skosztować jiu-jitsu na Mauritiusie. Jak jest? Za chwilę zobaczymy, ale myślę, że dużo pozytywnej energii na mnie czeka. No i tak wygląda sala do jiu-jitsu na Mauritiusie. Jak u nas. Fajna, przyjemna. Mamy logo Power 3 Brazilian Jiu-Jitsu. Myślę, że będzie fajna zabawa, chociaż chyba trzeba być chorym, żeby na wakacjach się szwendać po takich miejscach, ale jestem pozytywnie nastawiony. Elo. Kochani, dzisiaj na Mauritiusie, tutaj w tym wspaniałym klubie Power 3. Dziękuję za wspaniały trening, za wspaniały charakter. We are BJJ Family! Family!